Pan Jan Kolbusz, dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Janku, probiotyki w ogrodzie. Dbamy o zieleń, mamy swój ogródek, trawnik, kwiaty, rabaty.
Mhm. Mhm.
Stosujemy probiotyki?
Kapitalne miejsce do zastosowania probiotyków. Chcemy, żeby roślina była zdrowa, chcemy, żeby ładnie wyglądała i za pomocą probiotyków możemy to osiągnąć. Wielu ogrodników nie wie o tym i na przykład myśli, że żeby roślina ładnie wyrosła, to trzeba ją podsypać, czy to nawozem, czy jakimś tam środkiem chemicznym.
No ale to działa, jak podsypiemy.
Nie powiemy, że nie działa, ale jeśli zastanowimy się nad tym, jakie są skutki zdrowotne dla nas jako użytkowników, na przykład kiedy podajemy środki chemiczne, które zabijają owady, czy jakieś tam grzyby, one nie są obojętne dla nas, tak? Podobne efekty, czy takie same, a może nawet lepsze, jesteśmy w stanie osiągnąć za pomocą probiotyków, tylko musimy nieco zmienić myślenie. To nie jest tak, że atakujemy probiotykiem wtedy, kiedy widzimy jakiś problem, tylko probiotyki wprowadzamy po to, żeby stworzyć środowisko, w którym roślina będzie się dobrze czuła, tak? Czyli podajemy probiotyki na pewno na początku sezonu wegetacyjnego, żeby już wprowadzać tę właściwą aktywność mikrobiologiczną w strefie korzeniowej czy na liściach rośliny. Teraz, kiedy będzie się kończył sezon wegetacyjny, świetna pora, żeby podać probiotyki na opadłe liście, czy na wszystko inne, co rośliny po sobie zostawiają. Teraz, jeśli podamy probiotyk, te resztki zostaną, szybciej się rozłożą, związki pokarmowe w nich zawarte szybciej wrócą do gleby, a również patogeny, które mogłyby w nich przezimować, będą miały dużo mniej miejsca i w przyszłym roku prawdopodobnie ich inwazja będzie dużo mniejsza, jeśli w ogóle się pojawi.
No ale tak jak pan obserwuje, powiedzmy, sytuację teraz na rynku w Polsce, coraz szerzej stosujemy te probiotyki w ogrodnictwie?
Mhm. Wydaje mi się, że tak. Kiedy patrzę na koszyk preparatów probiotycznych czy innych naturalnych, wydaje mi się, że on się rozszerza. Tak? To świadczy o tym, że rynek dojrzewa, ludzie... I to nie jest tylko kwestia dojrzewania w kieszeni, ale również kwestia dojrzewania w głowie. Ludzie zaczynają zdecydowanie tak, zdecydowanie tak.
Czyli zmieniamy tą mentalność. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję również.